Gallia est omnis divisa in partes tres, quarum unam incolunt Belgae, aliam Aquitani, tertiam qui ipsorum lingua Celtae nostra Galli appellantur. Ave Caesar moritur te salutant. Nad Europą twardy krok legionów grzmi. Nieunikniony wróży koniec republiki. Gniją wzgórza galijskie w pomieszanej krwi, a Juliusz Cezar pisze swoje pamiętniki. Gallia est omnis divisa in partes tres, quarum unam incolunt Belgae, aliam Aquitani, tertiam qui ipsorum lingua Celtae nostra Galli appellantur. Ave Caesar moritur te salutant. Pozwól, Cezarze, gdy zdobędziemy cały świat, gwałcić, rabować, sycić wszelkie pożądania. Proste prośby żołnierzy te same są od lat, a Juliusz Cezar milcząc zabaw nie zabrania. Gallia est omnis divisa in partes tres, quarum unam incolunt Belgae, aliam Aquitani, tertiam qui ipsorum lingua Celtae nostra Galli appellantur. Ave Caesar moritur te salutant. Cywilizuje podbite narody nowy ład. Rosną krzyże przy drogach od Renu do Nilu. Skargą, krzykiem i płaczem rozbrzmiewa cały świat, a Juliusz Cezar ćwiczy lapidarność stylu. Gallia est omnis divisa in partes tres, quarum unam incolunt Belgae, aliam Aquitani, tertiam qui ipsorum lingua Celtae nostra Galli appellantur. Ave Caesar moritur te salutant. Ave Caesar moritur te salutant. Ave Caesar moritur te salutant.